Witajcie, witajcie. Mamy dzisiaj 4 grudnia. Na Śląsku obchodzimy Barbórkę. Ja nie obchodzę, bo nie jestem ze Śląska i nie mam też żadnego górnika. Ani w rodzinie, ani wśród znajomych, więc dla mnie to jest dzień jak co dzień, ale generalnie Śląsk szaleje. Ale w sumie to nie na temat. 4 grudnia, więc paczuszki z numerem 4. No i co? Aha, no i oczywiście wyszyty numerek 4 na moim kalendarzu adwentowym. Przyznam, że wczoraj zrobiłam tylko i wyłącznie kalendarz adwentowy. Nic więcej nie wyszyłam z dwóch powodów. Po pierwsze, na kalendarzu było dosyć dużo do wyszycia, bo tu było ponad 960 znaczków, czyli tak całkiem, całkiem sporawo. No gdyby to były krzyżyki, to pewnie w ogóle bym tego nie zrobiła. No pół krzyżyka mi poleciało. Na szczęście dosyć łatwe, no bo to raz, że mało kolorów, a dwa, że tutaj akurat była taka no duża plama, więc po prostu się leciało tymi niteczkami. No ale przyznam, że jednak troszeczkę mi się na tym zeszło. No i nic więcej się nie pojawiło. Następny dzień, czyli dzisiejszy, ten, który będę z piąteczką wyszywać, no to już jest dużo krótszy, bo tam jest raptem 600 krzyżyk, znaczków. To skrzybanie w tle to jest właśnie jeden z moich kotów, który znalazł sobie wstążkę od pudełka i postanowił tą całą wstążkę, wiecie, tak rozłożyć po całym pokoju. A teraz sobie pazurkami ją zbierała do kupy. No, więc to by było w sumie na tyle, jeżeli chodzi o wyszywanie. Numerek 4 się pojawił. Myślę, że numerek 5 też się pojawi w terminie. No i co? No i będziemy dziabać, nie? Dobra. No to co? Otwieramy. Tyle by było, jeżeli chodzi o wyszywanie. No i otwieramy paczuszki. Zaczynamy od kalendarza od koleżanki youtuberki. Wstążeczka usunięta. I otwieramy torebeczkę. Guziczki. Takie dwa śnieżne guziczki. Dwa guziczki to są tak akurat do biskornu, nie? Fajne.
Guziczki są z Just Another Button Company. I myślę, że trzeba będzie jakieś zimowe biscornu wymyślić. Poszukać wzorku, żeby ładnie można było to wyszyć, żeby się guziczki nie zmarnowały. Cudne są. Nie wiem, czy widać to dobrze w kamerze, ale one są takie kremowe z narysowanym białym wzorem. Może będzie widać, jak przybliżę. Widać. Piękne są, prawda? No, także takie piękne guziczki od koleżanki. Teraz otwieramy Jotę. Jota ma zawsze... A, Jota będzie tutaj wzór, więc Wam go nie pokażę. Pokażę Wam tylko tutaj, że jest to wzór, a ja go sobie za plecami otworzę. I Wam powiem, co tu jest. Tutaj jest narysowana bombeczka. I ma <laughs> opisane kolory, tak jak było, pewnie starsze osoby pamiętają, dla młodych to będzie atrakcja, ale dawno, dawno temu, jak się pojawiały gazetki hafciarskie, to w gazetach hafciarskich nie było podanych numerów mulin, tylko było napisane jasny niebieski, ciemno niebieski, średnio niebieski, błękitny i ciemnobłękitny. I było tak poopisywane. A na tym wzorku też jest tak opisane żółte, ciemnofioletowy, średniofioletowy i jasny fioletowy. Natomiast jest to taka bombeczka w kształcie łezki. Taka prosta do zrobienia. Taki ornamencik. Może kiedyś zrobię. Na razie go odkładam. No niestety nie pokażę Wam, ale była taka prośba, żeby nie pokazywać wzorów. I ostatnie pudełeczko to będzie z Caterpillar. Właśnie zobaczyłam, że tutaj jest napisane niech Twoja obietnica świąt rozświetli Twoją drogę. Zaraz zajrzę do pozostałych pudełek, tych, które już były, czy tam też było coś napisane. <laughs> Było. Zaraz Wam pokażę. Tutaj jest Tiding of Comfort and Joy. Nie mam pojęcia, co to jest tiding, więc nie przetłumaczę. I tutaj jest napisane Seeing isn't believing, believing is seeing. Zobaczyć to nie uwierzyć, uwierzyć to zobaczyć. To umiem przetłumaczyć. I na kolejnym Christmas isn't just a day, it's a frame of mind. Święta to nie tylko dzień, to rama dla umysłu. Fajne te napisy. <laughs> Dobrze, że je zobaczyłam. No, więc teraz będę jeszcze te napisy z Wam sprawdzać. Aha, miałam otworzyć, bo w sumie nie otworzyłam. <laughs> Pudełkami się zajęłam. Pudełka na bok. I otwieramy. Igiełki. Igiełki.
Igiełki DMC, rozmiar 24. Nie lubię tego rozmiaru. Mogę sobie pomarudzić, bo wiecie, mam przeczucie, że Caterpillar nie ogląda mojego kalendarza. Ale wiecie, no nie lubię ich do haftu krzyżykowego, no bo to są takie krowy wielkie, ale na pewno będą do wykorzystania do Hardangera, bo ja 24 właśnie do Hardangera wykorzystuję. Także zmarnować się nie zmarnują, no ale szału radości nie wywołały. No, tak to bywa. No więc dzisiaj tak, wzorek igiełki, wzorek i guziczki, nie... Dobrze mówię, wzorek, igiełki i guziczki. Dobrze mówię, tylko coś się poplątałam w międzyczasie. I co? Czwarty dzień mamy za sobą. Powiem Wam, że bardzo podoba mi się to otwieranie prezentów. I mam wrażenie, że będę miała syndrom odstawieńczy 25. Tak mam przeczucie. Dobra, dzisiaj kończę. Aha, jeszcze ogłoszenie parafialne, bo teoretycznie jutro powinna być otwieranie z rodzinką, ale stwierdziłam, że przesunę sobie o jeden dzień, dzięki czemu największy prezent od rodzinki otworzę w Wigilię, co oznacza, że jutro zrobię sobie przerwę, a następny prezent z rodzinką będzie 6. Nie wiem, czy rodzinka będzie ze mną otwierać, bo mąż stwierdził, że już mu się nie chce, bo najbardziej marudził, a pierwszy odpadł. Córa mówi, że ona będzie siedziała, ale jej się nie chce odzywać. Więc nie wiem, jak będą wyglądały te filmy z rodzinką, czy on będzie siedział, czy będzie komentował. Może komedia się już skończy. W każdym bądź razie, no tak jak mówię, z rodzinką będzie 6. No, to ja dzisiaj zmykam. Zapraszam Was na inne kanały. Jeżeli macie ochotę pooglądać kalendarz adwentowy, to w innej wersji kolorystycznej pojawia się u Jagody. Jagoda ambitnie siadła do krzyżyków i zaczyna pomału odpadać. Ja od razu wiedziałam, że nie dam rady krzyżykami, więc przerzuciłam się na pół krzyżyki. No, ale mi się wydaje, że jak zaczęła, to wcześniej czy później skończy. Najwyżej będzie miała za rok. Też będą święta. Nie wiem, czy wiecie, ale też będą święta. Dobra, zmykam, bo zaczynam przedłużać. Do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa i do jutra.